Witam, siemanko, z tej strony Kacper z Wrestlingoholika, oto WrestlePredykcje odnośnie WWE SummerSlam 2020. Najgorętsza gala lata w wrestlingu nadchodzi nam w niedzielę 23 sierpnia w Amway Center w Orlando na Florydzie, w nowo stworzonym WWE Thunderdome, czyli no po prostu WWE na najbliższe miesiące przerobiło Amway Center na swoje potrzeby i będziemy mieli z powrotem wielkie Titantrony i pirotechnikę i tym podobne rzeczy oraz wirtualnych fanów na trybunach. No na razie, patrząc na to, jak to wyglądało na SmackDown, wyglądało to w miarę okej, ale dalej średnio. Fajnie by było jednak, gdyby tych rekrutów z Performance Center przywrócono, ponieważ oni dawali jakiś tam dźwięk i to teczkę lepiej wyglądało. Tak więc nie przedłużając, w karcie mamy 8 walk. Przejdźmy do omawiania samej karty SummerSlam. Pierwsza walka to jest starcie o WWE Raw Tag Team Championship, które prawdopodobnie się znajdzie w pre-show, tak mi się wydaje. The Street Profits, Angelo Dawkins i Montez Ford będą bronić swoich tytułów przeciwko Andrade i Angelowi Garzie. Ten storyline już trwa ładne parę miesięcy, by można stwierdzić. Tak właściwie od kiedy Street Profits przestali walczyć z Viking Raiders, przeszli do walki z Andrade i Angelem Garzą. Mieliśmy też po drodze Monteza Forda, który był zarażony czymś, skażony, po czym teraz jest żądny zemsty. No i teraz nasuwa się zagadka dla nas, kto ewentualnie może wygrać w tym pojedynku. Moim zdaniem zwyciężą Andrade i Angel Garza. Przydałaby się trochę powiewu świeżości w dywizji Raw Tag Team, tym bardziej, że no jest troszeczkę taki zastój, nic nie mam do Street Profits, jednak ich title reign jest taki średniawy, a panują nam od bodajże lutego, jeżeli się nie mylę, więc naprawdę chyba już czas na małą zmianę i ja bym dał szansę Andrade i Angelowi Garzie, jakby ewentualnie wypadli z WWE Raw Tag Team Championship. Mój typ leci na Andrade i Garzę, lecz nie zdziwię się, jeżeli Street Profits jednak będą w stanie obronić swoje tytuły. Kolejnym starciem jest to walka o WWE United States Championship, gdzie Bobby Lashley i Shelton Benjamin nie mogą być przy ringu. Apollo Crews będzie bronić swojego mistrzostwa przeciwko MVP-emu. To starcie miało się odbyć na Extreme Rules, jednakże ze względu, że Apollo pauzował ze względu na pozytywny wynik na COVID-19, to starcie zostało tak jakby odłożone w czasie. Apollo Crews już z nowym mistrzostwem United States, które położy na szali tutaj na SummerSlam i moim zdaniem Apollo Crews obroni to mistrzostwo. Nie widzę MVP-ego jako mistrza, tym bardziej, że on raczej jest takim part-timerem, nie jest zawodnikiem na dłuższą metę.
Bardziej on jest menadżerem The Hurt Business, a swoją robotę tutaj wykonują Bobby Lashley i Shelton Benjamin. I mi się właśnie wydaje, że to albo Shelton, albo Bobby Lashley staną w szranki z Apollo Crewsem wkrótce o United States Championship, a MVP będzie gdzieś tam z boku się temu przyglądał, ponieważ tak mi się wydaje, będzie następny krok. Mi się wydaje, że zestawienie takie jak Bobby Lashley kontra Apollo Crews możemy na pewno zobaczyć albo na Payback, albo na kolejnej tam gali pay-per-view, więc będzie to na pewno dobre starcie, a tu bezproblemowo Apollo powinien obronić swoje mistrzostwo. Kolejne starcie to walka o WWE SmackDown Women's Championship, gdzie Bayley, mistrzyni, będzie bronić swojego tytułu przeciwko Asce, niespodziewanej pretendentce. Asuka wywalczyła miano pretendentki w tym Triple Brand Battle Royale na jednym z epizodów SmackDown. Asuka będzie walczyć i o SmackDown Women's Championship, i Raw Women's Championship z Golden Role Models. I pierwszą przeciwniczką będzie Bayley i mi się wydaje, że Bayley obroni SmackDown Women's Championship, oczywiście przy pomocy Sashy Banks. I to tak jakby później, zaraz przejdziemy do starcia o Raw Women's Championship, to podsyci dalej rywalizacji Sashy Banks ewentualną z Bayley. One w dalszym ciągu są w posiadaniu Women's Tag Team Championship też. Posiadają tak właściwie wszystkie pasy dla kobiet w głównym rosterze. No i moim zdaniem Asuka, jeżeli ma zdobyć któryś z pasów, to nie z niebieskiego brandu, bo ona jest z czerwonego brandu, więc no wiadomo, po który pas prędzej może sięgnąć. A mi się wydaje, że Sasha Banks pomoże Bayley i później zobaczymy, co się dalej stanie. Bayley według mnie obroni pas na SummerSlam i dalej będzie SmackDown Women's Champion bezproblemowo. No i kolejnym starciem jest to walka właśnie o WWE Raw Women's Championship, gdzie Sasha Banks, nowa mistrzyni Raw Women's, dość niedawno zdobyła ten pas, bo na jednym z Raw po Extreme Rules, będzie bronić pasa przeciwko poprzedniej mistrzyni, czyli właśnie Asce. Asuka wydaje mi się, że tu raczej wygra. To jest mój typ. Asuka wyjdzie z SummerSlam jako WWE Raw Women's Champion. I tutaj Bayley będzie próbowała pomóc Sashy Banks, ale nie tak skutecznie jak Sasha Bayley, gdzie Bayley obroni swój pas, tylko tyle, że Bayley po prostu jakoś tam przeszkodzi lub po prostu, nie wiem, zleje sobie Sasha Banks i jej obronę pasa. Będzie cała zadowolona, że obroniła swój i don't care, jeżeli chodzi o Sasha Banks, i Asuka po prostu wykorzysta sytuację i z powrotem odzyska Raw Women's Championship. To jest moja predykcja. A wkrótce na Payback, które jest tydzień po SummerSlam, wydaje mnie się, że Golden Role Models stracą pasy Women's Tag Team, gdzie dojdziemy do eskalacji ich konfliktu, gdzie gdzieś tam może na Survivor Series zobaczymy starcie Bayley kontra Sasha Banks, ale o SmackDown Women's Championship i wydaje mi się, że to się rozpocznie długa saga ciągłych walk Bayley z Sashą Banks. Właśnie po nie SummerSlam, tylko po Payback, bo tutaj najpierw Sasha Banks straci mistrzostwo Raw, a później stracą pasy Tag Team.
A następnie będą walczyć wokół SmackDown Women's Championship. Kolejnym starciem jest to walka No Disqualification Loser Leaves WWE match pomiędzy Mandy Rose a Sonyą Deville. I tak, najpierw ten starcie miało być Hair versus Hair match, ponieważ Sonya Deville ścięła włosy Mandy i miało dojść do tego, że Mandy chciała się zemścić na Soni i dlatego miał być ten hair versus hair match. Ale na ostatnim epizodzie Friday Night SmackDown tuż przed SummerSlam Sonya Deville zmieniła stypulację tego starcia. Jest to Loser Leaves WWE match, gdzie przegrana zawodniczka opuści WWE pewnie na jakiś czas. Spekuluje się, że to właśnie Sonya Deville będzie chciała wziąć wolne sobie od WWE, chociaż naprawdę w ostatnich miesiącach forma Soni jest naprawdę zwyżkowa, bardzo dobrze się ją ogląda, jej proma są naprawdę bardzo dobre, w walkach też jest już coraz lepsza, więc taka przerwa by była taka dość znikąd, lecz no wiadomo, że raczej nie pozwolą Mandy opuścić na kilka miesięcy, tylko to będzie Sonya Deville i też Sonya Deville wygrała singles match kiedyś na SmackDown dawno temu właśnie z Mandy. Też tak właściwie w tej rywalizacji bardziej dominującą siłą jest Sonya Deville, więc moim zdaniem wygra tutaj Mandy Rose, ona zgarnie zwycięstwo i pożegna na kilka miesięcy Sonyę Deville z WWE. Zobaczymy, co będzie dalej w tej rywalizacji, a później nie wiem, może Mandy Rose się zakręci wokół SmackDown Women's Championship, bo oprócz Bayley i Sashy Banks, to tak właściwie Mandy Rose i Sonya Deville są najbardziej wyraźnymi postaciami w dywizji kobiet SmackDown, więc wypadałoby, żeby zwyciężczyni tego starcia później poszła gdzieś tam w okolice pasa SmackDown, wydaje mnie się. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście tam dalej będzie Sasha Banks i Bayley i będzie trudno się tam wkomponować w ten obrazek, ale zobaczymy, czas pokaże. Wydaje mi się, że zwyciężczyni tego starcia otrzyma naprawdę spory push. Kolejnym starciem jest to walka Street Fight pomiędzy Sethem Rollinsem, naszym poniedziałkowym Mesjaszem, a Dominikiem Mysterio, synem Reya Mysterio, który jest żądny zemsty, naprawdę chce się zemścić za to, że Seth Rollins, ten zły, okropny, dobry Mesjasz, wybił oko jego ojcu i on naprawdę żądny zemsty. Też Seth Rollins wraz ze swoim Disciple Murphym też obił strasznie Dominika Mysterio na jednym z epizodów Monday Night Raw kendo stickami, więc naprawdę Dominik Mysterio, ta agresja i złość wobec poniedziałkowego Mesjasza jest tutaj na skraju eskalacji. Ten konflikt trwa już od sporego czasu. Tak właściwie to jest tak jakby, nie wiem, walka zastępcza w zamian za to, że Rey Mysterio tam była niepewna sytuacja z jego kontraktem z WWE, nam zniknął na kilka tygodni negocjować kontrakt, teraz już wiemy, że Rey podpisał nową umowę, więc też to jest street fight, więc tutaj i Murphy, i Rey Mysterio będą na pewno tutaj ingerować w to starcie dość mocno, jeszcze tam gdzieś jest w tle Samoa Joe, który też jest jakoś powiązany z tą rywalizacją. I koniec końców moim typem w tym starciu jest Dominic Mysterio. Jak wcześniej jeszcze to było zapowiadane jako singles match, wydawało mi się, że tu Seth Rollins bezproblemowo powinien zgarnąć zwycięstwo, żeby potem, nie wiem, była jego konfrontacja z Reyem Mysterio, jeszcze zanim Rey Mysterio powrócił do WWE TV lub, nie wiem, z Aleisterem Blackiem, z kimkolwiek, lub Samoa Joe. Ale teraz jak dodano stypulację i to, że Rey Mysterio wrócił, więc wydaje mi się, że bezproblemowo Dominic Mysterio w swojej pierwszej walce w historii w WWE powinien sięgnąć po zwycięstwo. Zadebiutuje na SummerSlam w ringu WWE niczym jego ojciec w 2002 roku, więc historia zatacza koło. Niech Dominik się zemści na tym Mesjaszu, bo ten Mesjasz jest naprawdę nie do zniesienia, by się wydawało wręcz. No oczywiście sobie żartuję. Tak więc żarty na bok, ale ja stawiam na Dominika Mysterio, że wygra na SummerSlam. Kolejnym starciem jest to walka Falls Count Anywhere match o WWE Universal Championship, gdzie Braun Strowman, mistrz, nowy łysy Braun Strowman odmieniony, zmierzy się z The Fiendem, Brayem Wyattem. No i ta rywalizacja też już trwa nam od jakiegoś czasu, tak właściwie od zaraz po WrestleMania. Mieli panowie walkę na Money in the Bank, gdzie zwykła wersja Braya Wyatta, ta w sweterku z Firefly Funhouse, zmierzyła się z Braunem Strowmanem. Wtedy to Braun Strowman odniósł zwycięstwo, obronił Universal Championship, po czym przeszedł do rywalizacji z The Mizem i Johnem Morrisonem, a następnie powrócił do rywalizacji z Brayem Wyattem, który powrócił do swojego gimmicku tego lidera Wyatt Family, tego kultu, tego opętanego Braya Wyatta. Był ten Swamp Match na Extreme Rules, The Horror Show. To był istny horror, bo The Fiend utopił Brauna Strowmana i wrócił nam Braun Strowman zupełnie odmieniony, czyli po prostu łysy. I mamy heelowego chyba Brauna Strowmana. Wydaje mi się, że tu takie są role, że się odwróciły. Jak wcześniej Braun Strowman to był ten wielki babyface, który broni nas przed strasznym Brayem Wyattem, który manipuluje ludźmi. A wtedy Bray Wyatt był jeszcze tą złą, heelową postacią. To teraz się odwróciły nam role, mi się wydaje. Bo Braun Strowman wrócił, zaatakował Alexę Bliss, która chciała go przyciągnąć z powrotem na dobrą stronę. No i Braun Strowman na ostatnim SmackDown, ten już w ThunderDome, zaatakował kilku babyface'ów i wydaje się, że Braun Strowman po tym Swamp meczu przeszedł heel turn, a The Fiend Bray Wyatt chyba przeszedł taki cichy face turn i wydaje mi się, że tutaj zwycięży Braun Strowman. I już mówię dlaczego.
Nie widzę The Fienda Braya Wyatta ponownie z pasem. Wydaje mi się ten koncept bez sensu. Już raz lekko spalił na panewce i postać The Fienda jest taka, że on nie potrzebuje tak właściwie mistrzostwa Universal wokół swojej talii. I moim zdaniem lepiej by było, żeby utrzymać ten status quo, czyli Bray Wyatt bez pasa. A Braun Strowman jako ta heelowa postać może wyglądać dość ciekawie. Jest dużo bardziej agresywny. No i zobaczylibyśmy, co by było dalej z Braunem Strowmanem jako mistrz Universal. Wydaje mi się też, że tu dojdzie do takiego małego swerve'u. Możemy się spodziewać na pewno tej interwencji moim zdaniem Alexy Bliss, tylko na korzyść kogo? No, taką oczywistą rzeczą wydawało się, że ze względu, że Strowman ją zaatakował, no to będzie chciała się na Braunie zemścić i pomoże Fiendowi w zdobyciu Universal Championship. Ale właśnie dostawaliśmy takie wskazówki, że Alexa przychodzi na tą ciemną stronę mocy. Tą ciemną stroną mocy wydaje się Braun Strowman obecnie i to właśnie Braunowi pomoże Alexa obronić Universal Championship, a może później będzie jego taką menadżerką, gdzie będzie pomagać Braunowi bronić tytułu temu ogromnemu potworowi, a The Fiend usunie się z obrazka Universal Championship. Też podobno niedługo się zbliża draft, może The Fienda przeniosą nam na Raw, zobaczymy. Po prostu na razie trzymajmy The Fienda z dala od mistrzostw, niech będzie jako taki big deal, tylko że niech kreuje takie walki singlowe, duże, ale poza z mistrzostwem na szali, ponieważ walki zawsze z mistrzostwem na szali mogą ewentualnie kogoś popsuć, postać znaczy się, a tego w przypadku na przykład The Fienda Braya Wyatta nikt by nie chciał, więc no taka porażka na SummerSlam jeszcze aż by chyba mocno nie wpłynęła aż tak na niego, ale mówię, już po tym SummerSlam proszę odsunąć The Fienda od Universal Championship i jakichkolwiek mistrzostw, bo to później naprawdę źle wpływa na jego postać i jego postrzeganie tej postaci. I main eventem SummerSlam 2020 jest to walka o WWE Championship pomiędzy mistrzem Drew McIntyrem, który będzie bronił WWE Championship przeciwko psychicznemu Randy'emu Ortonowi. Randall, Randall Keith, Randall Keith, Randall, Randall Keith powinien raczej zwyciężyć w tym starciu moim zdaniem. Z całym szacunkiem i bardzo bym chciał dla Drew McIntyre'a, naprawdę solidną robotę wykonuje Drew w trakcie tej pandemii, tej ery, gdzie nie było najpierw kibiców, potem byli ci kibice sztuczni za tymi pleksami, teraz wirtualni jacyś będą. Drew daje radę, brakuje na pewno tej reakcji publiczności na niego, przez co ten title reign nie wygląda tak, jak powinien, ale dalej McIntyre wyciska z niego, co się da. Lepiej gdyby było, żeby McIntyre dropnął na chwilę ten tytuł i później go odzyskał, ewentualnie przy dużej publiczności, bo Drew zasługuje na dobry title reign, jaki nawet teraz obecnie ma, tylko tyle, żeby ciągle czerpał tą energię z publiczności. To jest taki syndrom, jak ma na przykład Jon Moxley w AEW, że to są postacie, które potrzebują energii tej z publiczności, której obecnie nie otrzymują, przez co no wygląda tak, jak to wygląda, a powinno wyglądać to zdecydowanie lepiej. A Randy Orton teraz w ostatnich miesiącach jest naprawdę na fali, jest naprawdę w gazie, jest znowu postacią Legend Killera, Legend Killer 2.0, psychiczny Randall Keith. Naprawdę mi się podoba jego postać, obecne wcielenie Randy'ego Ortona, wielu osobom również, więc jak nie teraz, to kiedy, mi się wydaje, i Randy Orton no spuntkickował tyle legend, że chyba również spuntkickuje Drew McIntyre'a, chociaż wielu ludzi pragnie tej zemsty ze strony McIntyre'a za te wszystkie legendy, lecz wydaje mi się, że Randy Orton zwycięży i stanie się 14-krotnym mistrzem WWE. Taka też jest moja predykcja. Randy Orton wyjdzie z SummerSlam jako WWE Champion, lecz fajnie by było, gdyby może jednak McIntyre dalej by był mistrzem, z kim by miał dalej storyline'y, lecz nie obraziłbym się, jakby stracił ten tytuł i po prostu byśmy poczekali na ewentualne zwycięstwo jego ponowne głównego tytułu, tylko już przy okazji, gdzie będziemy mieli dużą publiczność i tą reakcję po prostu na jego zwycięstwa. No i to byłoby na tyle w Wrestle Predykcjach odnośnie WWE SummerSlam 2020, najgorętszej gali lata. I tak na koniec, jak zawsze, ja typuję na Match of the Night, najlepszą walkę gali. Moim zdaniem będzie to starcie. Tutaj ciężki wybór, co może być ewentualnie, bo tu będziemy bardziej patrzyli nie od strony ringowej, ale też trochę storyline'owo. Moim zdaniem jednak po dłuższej drodze namysłu będzie to walka chyba ta o Universal Championship powinna być naprawdę godna uwagi, bo tam nie wiem do końca, kto wyjdzie. W ogóle obydwie walki o te główne tytuły powinny wypaść dobrze, ale ostatecznym pickiem jest to jednak walka o WWE Championship. McIntyre i Orton powinni stworzyć naprawdę dobre widowisko. Orton jest w formie, McIntyre również, więc według mnie to będzie walka wieczoru, lecz może być też zupełnie inaczej, może będziemy mieli kompletne zaskoczenie, co będzie najlepszą walką tej gali. No po prostu nic, tylko obejrzeć i zobaczyć i stwierdzić. No i to byłoby na tyle w Wrestle Predykcjach odnośnie SummerSlam 2020. Jeżeli podobał się ten materiał, zachęcamy do dania łapki w górę oraz zasubskrybowania naszego kanału oraz udostępniania tego materiału. Również zapraszam serdecznie na social media Wrestlingoholic, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. A tymczasem ja byłem Kacper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.